Witajcie moi drodzy na kanale Zrób to Sam. Mam dzisiaj dla Was kartkę z tajemną wiadomością, która się tutaj kryje. I zaraz pokażę Wam, jak możemy taką kartkę zrobić. Kartka jest ozdobiona kryształkami, które udają kryształki Swarowskiego, ale oczywiście to nie są kryształki Swarowskiego niestety. Już Wam wszystko pokazuję, jak możemy taką kartkę zrobić. I tutaj mam dziurkacz, mam też flamastry różowy i czerwony. Mam coś, co przypomina pineskę, a właściwie to nie jest pineska, tylko to jest takie coś do przytrzymywania e, dwóch kartek razem. I mam kartoniki w różnych kolorach. Też mam dużo kryształków e, barwionych. Jak już mówiłam, to nie są kryształki Swarowskiego i klej do tych kryształków. I to jest moja pierwsza karteczka w chmurki. Bardzo ładny wzorek, taki złocony, złoto-biały. Składam kartkę na pół. I ten wzorek rzeczywiście mi się bardzo podoba. W środku jest dużo miejsca do napisania wiadomości. Z drugiej kartki, która jest malutkie serduszka, wycinam nieco większe serce. Następnie robię dziurkę na samym środku. Taką samą dziurkę robię w kartce. Niestety nie da się zrobić tej dziurki na samym środku kartki, można tylko z boku, bo taki jest zasięg dziurkacza. Ale jeżeli ktoś bardzo chce na samym środku, to może czymś innym tą dziurkę zrobić. Ja się muszę pogodzić z tym faktem, że dziurka będzie z boku. I teraz nakładam na tą dziurkę serduszko i przekładam przez to moją pineskę. Odwracam kartkę na drugą stronę i rozginam te blaszki w ten sposób, żeby dało się poruszać serduszkiem. Teraz rysuję różowy kontur flamastrem.
I teraz da się obracać dookoła serduszko. I w tych miejscach tutaj można coś napisać. Jakąś tajemną wiadomość. Ja już napisałam. Akurat idealnie się mieści w tych miejscach, gdzie są luki. I teraz jeszcze domaluję strzałkę, żeby było wiadomo, że trzeba to serduszko obracać. Myślę, że większość osób się domyśli, ale tak czy siak jeszcze domalowałam strzałkę. I teraz mam sporo miejsca do dekoracji na całej kartce. Mam też moje kryształki, których użyję właśnie do dekoracji. I teraz nie ma żadnej wątpliwości, dla kogo jest ta kartka i jakie przesłanie ze sobą niesie. Oprócz tej wiadomości tutaj ukrytej pod serduszkiem możemy też napisać coś w środku, jeżeli to przesłanie, które jest na zewnątrz, nie jest wystarczająco jasne, to możemy oczywiście napisać w środku, o co nam chodzi i jakie są nasze intencje. Ale wydaje mi się, że taka kartka mówi sama za siebie. Nie powinno tutaj być żadnych wątpliwości, jeśli o to chodzi. Może macie kogoś szczególnego, kto by się cieszył z takiej kartki, może chcecie temu komuś coś ważnego powiedzieć. W każdym razie jest to idealny sposób. Mam nadzieję, że ten sposób się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i także zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!